Ulica Parkowa i Park Tysiąclecia są miejscem tegorocznego rybobrania. Przenosiny były konieczne ze względu na prowadzone prace w porcie. Biorąc pod uwagę park, może to być dobry pomysł. Przy sprzyjającej pogodzie z rozstawionymi leżakami i rozłożonymi kocami miejsce stanie się prawdziwą oazą wypoczynku i rekreacji. Tym bardziej, że wzdłuż promenady zaplanowano różne strefy aktywności dla dzieci i dla dorosłych. Strefa chill out, czyli wypoczynku, wieczorem zmieniająca się w kameralne kino. Strefa gotowania, aktywnego seniora, dziecka i aktywnego krośnianina, czyli fitness. To miejsca, gdzie rybobraniowi goście znajdą coś dla siebie. Główna scena stanie na ulicy Parkowej. Na niej oprócz rodzimych zespołów zaprezentują się gwiazdy dnia. Jedną z nich będzie Grzegorz Chyży, to piątego czerwca. Sobotnia gwiazda jest jeszcze niespodzianką. Organizatorzy zapewniają, że będzie to znany zespół serwujący muzykę taneczną. Rybobranie odbędzie się w pierwszy weekend czerwca, a rozpocznie się o godzinie czternastej w sobotę paradą rybobraniową.